Cześć, witam, dzień dobry. Czas zacząć dalszą przygodę z moim nowym zbiornikiem. Kto nie oglądał poprzedniego filmu, to już teraz go zapraszam, będzie wiedział, o czym mowa. Kupiłem oczywiście parę nowych rzeczy, mogliście już podejrzeć w tej chwili na miniaturce, ale o tym będzie troszeczkę później. Zastanawiałem się dość długo, jakie wybrać podłoże do tego nowego akwarium i opcje były różne, i od tych najbardziej budżetowych, czyli ziemia ogrodowa przysypana żwirem, po bardzo ciekawe, bogate w różne składniki mineralne podłoża aktywne, takie jednolite. Tylko doskonale sobie zdajecie sprawę, że takie podłoża są drogie. Tutaj mówimy o kwotach około 100-150 zł minimum za worek 10-litrowy, a do tego zbiornika, żeby zrobić całkiem, myślę, ciekawą aranżację, potrzebowałbym około 4 takich worków. Przekracza to już 400 zł, na co bym nie chciał tyle wydać pieniędzy. Ktoś powie, że kupił akwarium Juwela i nie stać go na podłoże. Coś w tym jest, tylko że miałem już w swoich akwarystycznych przygodach takie podłoża, które wydawały się, że są bardzo dobre, jedne z lepszych na rynku, a okazywało się, że niewiele są lepsze od tych, które można stworzyć dużo tańszymi metodami. Dodatkową rzeczą jest to, że lubię bardzo podłoża, które są koloru brązowego. W tej chwili mam w 112 żwirek kwarcowy, który jest barwiony. Barwiony jest żywicą i te żwirki są sprzedawane na Allegro jako właśnie taki żwirek do akwarium, ale one są głównie wykorzystywane w przemyśle, a właściwie to jako dodatek do tynków strukturalnych, jako taki barwnik i no można je wykorzystywać w akwarystyce, bo przecież widzicie doskonale, że mam taki brązowy 112 i nic się z nim nie dzieje. Ale naczytałem się różnych opinii, bo są różni producenci. I często ktoś pisał, że zabarwia wodę, że ta woda brzydko pachnie takim plastikiem, tworzywem. Chciałbym tego uniknąć, już nie chciałbym się w to pakować, tym bardziej, że ten żwirek też nie jest jakiś super tani. Brałem pod uwagę też żwirki czy podłoża typu wypiekana glinka. Mogliście takie coś już u mnie oglądać też. Miałem kiedyś właśnie 112 na bodajże Tetrze. To jest bardzo podobne podłoże do słynnego Manado. Bardzo lubię tą barwę, bardzo mi się podoba to podłoże i bardzo chętnie bym chciał mieć, ale ma dwie podstawowe wady. To, że zatwardza wodę, przynajmniej w pierwszym etapie, i to sam też sprawdziłem i też dużo czytałem i oglądałem na temat Manado.
Oczywiście eliminuje to częsta podmiana wody i tutaj można to po jakimś czasie uniknąć, ale druga z wad to jest to, że to podłoże jest bardzo lekkie i ciężko sadzi się rośliny. A to już Wam zdradzę troszeczkę sekretu, że planuję tutaj posadzić trawniczek z parwuli, z ponikła i wydaje mi się, że to nie jest dobra opcja. Nie, chciałbym uniknąć tego wypadania tej rośliny, tym bardziej, że to jest na takiej powierzchni. Podejrzewam, że straciłbym cały tutaj kubeczek na jakieś tam mieszanie w tym zbiorniku. No i właściwie została ostatnia opcja, którą też sugerowaliście mi w komentarzach. Brałem to też pod uwagę i to zaakceptowałem, a mianowicie zwykły żwirek. Może nie jest taki zwykły, bo ma dość niedużą gradację, bo nie lubię takich żwirków gruboziarnistych, gdzie widać po prostu go aż tak jest kolorowo, bo on nigdy nie jest jakby jednolitego koloru. A ten akurat jest taki dość zabarwiony na brązowo, czyli jest blisko tego, co ja lubię. Oczywiście nie będzie to sam żwirek, bo zastosuję tutaj podsypkę, substrat tropiki. Oprócz tej tropiki, bo ten woreczek, który kupiłem, jest tak naprawdę przewidziany na 85 litrów. Byłoby to oczywiście za mało. Mógłbym kupić więcej, 2-3 worki tego, ale postanowiłem, że wykorzystam i troszeczkę zrobię ten substrat po swojemu, własną metodą i wykorzystam to, co mi zostało z poprzednich projektów. Czyli będzie tutaj częściowo zostało mi substratu tego aktywnego helpa, który był wcześniej 112 i został przykryty właśnie tym żwirem, bo on lepiej się zachowuje, kiedy jest przysypany żwirem, niż jest w całości. I wymieszam to trochę z ziemią ogrodową i taki mam plan na ten zbiornik, jeśli chodzi o podłoże. No i dobrze, teraz zdradzę Wam dalszą część tego, co kupiłem. Pokazywałem Wam ten substrat, pokazywałem Wam ten żwirek podczas tego, co mówiłem o podłożu, ale też kupiłem korzenie. Korzenie oczywiście, jak to przez licytację na Allegro, na zdjęciach wyglądały zupełnie inaczej. Dostałem coś bardzo takiego dziwnego, jakieś takie sęki. Moja córka śmieje się, że to jest korzeń z koronawirusem i tak to wygląda. Nie bardzo mi się podoba ten korzeń. Będę musiał tu bardzo pomyśleć, co zrobić, bo planuję taką aranżację trochę właśnie skalno-korzenną i będę musiał go jakoś zmodyfikować. Nie wiem, czy wrzucę ten, co mam w 112, bo to jest zupełnie inny korzeń. Przeze mnie wyłowiony i taki naturalny i nie wiem, czy on będzie jeden z drugim współgrał. Zobaczyłem to w trakcie.
Będzie obsadzony troszeczkę jakimiś mechami, bo kupiłem jeszcze dodatkowy mech. Oczywiście jak to kupujecie za 10 czy 20 zł, to dostajecie takie, wiecie, kilka takich kępek mchu i ma wam to wystarczyć na cały zbiornik. Nie wiem, może kupię jeszcze coś lokalnie, zobaczymy. No i dokupiłem też kamień scenery stone, jak dobrze pamiętam. Szary kamień, który wydaje mi się, że bardziej będzie pasował do tego, co chcę tutaj utworzyć w tym zbiorniku, niż to, co miałem wcześniej, czyli ten Dragon Stone. Dragon jest też fajny, ale zdaje się, że do innej scenerii, jaką chcę tutaj aranżacji stworzyć w tym zbiorniku. Oprócz tego oczywiście jeszcze wpadły dwa rodzaje mikrozorium, rośliny, które bardzo lubię, te rośliny, które rosną na korzeniach i stąd też wybór podłoża, bo nie planuję tutaj jakichś super wymagających roślin, więc też mi jest niepotrzebny nie wiadomo jaki substrat, bo tutaj pewnie w 60% będą przeważać rośliny właśnie, które nie będą sadzone w podłożu. Kupiłem jeszcze konduktometr, to jest takie urządzenie do badania przewodności wody i tutaj bardziej z myślą o krewetkach, bo wiecie doskonale, że mam jeszcze kostkę z krewetkami, co prawda tych krewetek tam nie ma za dużo, ale planuję troszeczkę ją odświeżyć. No i też postanowiłem przy już od razu tych zakupach ten konduktometr też dorzucić do paczki. Też nowy dyfuzorek szklany do CO2, żeby to w nowym zbiorniczku jakoś fajnie wyglądało. No i też oczywiście jak zawsze same zakupy nie odbyły się bez problemów, bo zamawiałem rośliny od kogoś innego i tutaj te skały, korzenie i żwirek i tak dalej kogoś innego. No i tutaj jeśli chodzi o rośliny, zamawiałem w niedzielę, miały dotrzeć w czwartek, a to co podłoże i tak dalej miało dotrzeć we wtorek już. No, więc pasowało mi to idealnie, bo stwierdziłem, że w tygodniu może wysypię podłoże, później przyjdą rośliny, zbiegnie to się ładnie z czasem i w weekend sobie ze wszystkim poradzę. Się okazało, że rośliny przyszły we wtorek, a podłoże przyszło w czwartek. No i tutaj sprzedawca też zapakował to tak słabo, że cały ten kamień z scenery Stone'u przebił paczkę prawdopodobnie kurierowi, mam nadzieję, że nie spadł mu na stopę i wyrwał jedną wielką dziurę w paczce. Oczywiście zamawiałem 4 kg tego kamienia w różnej wielkości, dostałem jeden, tu przynajmniej to, że 5-kilogramowy, większy, no ale oczywiście miały być kawałki dopasowane do zbiornika, bo sprzedawca pisał, że żeby opisać, co się oczekuje, jaki ma być wygląd, jakie wielkości. Oczywiście to zrobiłem i dostałem po prostu jeden wielki kamień, jeszcze ponacinany kątówką w jakichś tam różnych miejscach, na zasadzie takiej masz pan i zrób sobie pan z tym, co chcesz.
Także tak jakoś średnio to wyszło. Oczywiście podłoże, kolor miał być ten sam, ale inna firma, troszeczkę większa gradacja, bo tutaj jest od 1 do 2 mm, tam miało być do 3. Powiem Wam, że coraz gorzej się dzieje przez te zakupy, przez no, internet, ale no oczywiście w tych sytuacji, jakiej teraz jesteśmy, to jest po prostu jazda i szukanie tego lokalnie jest utrudnione. Oglądajcie następny już film, myślę, że będzie coś tam artystycznego. Będziemy budować tutaj całą tą scenerię. Mam nadzieję, że mi się to uda, bo w głowie mam już jakiś plan. Coś chciałbym zrealizować, co już od dawna chciałem, ale nie wiem, czy moje możliwości i to, co właściwie kupiłem, czy mi wystarczy do zrealizowania tego planu. Mam nadzieję, że podłoże też się dobrze zachowa i ten substrat też nie będzie jakiś tam tragiczny po wymieszaniu razem z tą ziemią i tymi wszystkimi innymi dodatkami, bo inaczej to przy 180 litrach już nie będzie tak fajnie jak w 25, że jak coś poszło nie tak, no to dobra, restart i od nowa. Tu się raczej robi to na dłużej. Dodatkowo muszę szafkę jeszcze przestawić w to docelowe miejsce, w którym stoi teraz 112, że 112 ruszyć, to będę musiał spuścić tam wodę, to postawić w tym miejscu, wypoziomować szafkę, oczywiście to zasypać, zalać. Naprawdę dużo roboty przede mną. Mam nadzieję, że to się <laughs> wszystko uda, jeszcze przynajmniej się podłoga nie zarwie. No ale okej. Także no, myślę, że wszystko, tak jak już mówiłem. Dzięki Wam za komentarze. O, tutaj chciałem podkreślić, że bardzo fajnie jest z Wami sobie porozmawiać przez te komentarze. Jak macie jakieś pomysły, chcecie mi coś powiedzieć, to śmiało piszcie te komentarze, bo bardzo ciekawe tutaj wnieśliście pomysły też do tego, co będzie się działo. Bardzo też jesteście czujni, też zauważyliście w ostatnim filmie, że być może jest tam potłuczona szyba. No to tutaj już mówię od razu, że szyba nie jest potłuczona. Ten taki odblask, który widać, to jakby pęknięta szyba, jest to po prostu pozostałość tego kleju silikonowego, który jest przyklejony ten filtr. I tutaj też jakby wrócę do tematu filtra, bo też mi pisaliście, że no, co prawda może tam brud się nie gromadzi, ale jeśli już, to no jakoś tam wielkiego z tym problemu nie ma, tylko bardzo zmartwiło mnie to niestety, że wciąga tam do tego filtra krewetki. A to, że ja bardzo lubię mieć w tym swoim zbiorniku mieszanym krewetki, tutaj tworzy się największy problem właśnie z tym filtrem i jeśli zauważę taką sytuację, że coś tam się będzie gromadziło, <laughs> będą te krewetki znikały, no to niestety będę zmuszony ten filtr wyciąć.
Bardzo jest to niefajne rozwiązanie, jeśli chodzi o Juwela. Takie wklejanie czegoś na siłę, na stałe, to jest no, słabe moim zdaniem. Powinni to albo zrobić na jakieś zaczepy, chociażby już nawet te przyssawki, albo jakieś chociaż przyklejane haczyki, które są do samego zbiornika, ten koszyk jest nakładany, a tutaj no, możliwość zdjęcia tego kosza, albo ewentualnie jako opcja, no bo słuchajcie, no ja kupując akwarium, szczerze mówiąc, nie zwracałem uwagi na te dodatki. Interesowało mnie tylko wyposażenie, czyli w sensie oświetlenie, pokrywa, szafka i sam zbiornik. Dla mnie ten filtr wewnętrzny mógłby być opcją do dokupienia, ale no niestety tak nie było. A jakże już to jest i za to zapłaciłem, no to chciałbym to jakby może wykorzystać. No ale w takiej sytuacji, jeśli będą się takie rzeczy działy, no to jest w takim niefortunnym miejscu zrobione są te otwory, że nawet nie za bardzo jest jak to zatkać, w sensie takim, żeby przykleić jakąś na tą na przykład, nie wiem, moskitierę, na klej, nie wiem, na ciepło albo na jakiś tam inny klej, tak żeby tam nie wciągało, bo to wszystko jest od strony szyby, więc żeby to i tak zrobić, to trzeba by było ten filtr odciąć od tej szyby, po prostu ściąć ten silikon. Dzięki za łapeczki w górę, cieszę się, że Wam się podoba. Do zobaczenia w kolejnym filmie, trzymajcie się, cześć.